Cześć wszystkim, z tej strony Radosław Rygielski. Kochani, jest to aktualizacja naszego challenge'u, na którym właśnie postawiłem 100 tysięcy złotych na Ethereum poprzez giełdę oraz poprzez brokera. Pamiętajcie proszę, nie są to rekomendacje inwestycyjne i już zaczynajmy. Ile jest zarobku przez 2 tygodnie? Co zrobię dalej i co możesz Ty zrobić dalej? Oczywiście pamiętaj, że jest to moja prywatna opinia. Na samym początku bardzo Wam dziękuję za tyle pytań, co dalej z Ethereum i tak dalej. Nawet na grupie na Facebooku Klub Tradera był komentarz, że cała Polska czeka na aktualizację, <laughs> więc bardzo mi miło. I zacznijmy od początku. Pierwszy film widziało 19 tysięcy osób, gdzie informowałem o tym, że Ethereum wzrośnie, stawiałem na to 100 tysięcy złotych. Przez giełdę kupiliśmy 4,58 Ethereum. Również tutaj w tym nagraniu otwierałem pozycję poprzez właśnie brokera. Było to 22 września. Potem było kilka aktualizacji. Najświeższa z 1 października informowała o tym, że dalej cena może wzrosnąć. Również idąc tym tropem, spójrzmy, czy cena zgodnie z analizą, której z właśnie, sekundka, ten 23.09, to był 23. Tutaj chyba był nawet błąd. Tak, tutaj był błąd, wybaczcie. Nie 23, a 1 października. Tutaj podałem złą datę w analizie, ale widać w publikacji, że jest to 1 października, więc wybaczcie się, tutaj po prostu pomyliłem. Cena, jak widzicie, miała wzrosnąć, wzrosła. I tutaj od samego początku. Te analizy były 22 udostępniane, gdy cena Ethereum wynosiła tutaj około 2800 dolarów. Dzisiaj już mamy 3400 dolarów za jedną sztukę Ethereum, więc widzimy spory wzrost. Aktualizacja też zrealizowana, cieszę się, że korzystacie. Jeżeli chodzi o pozycję na giełdzie, tak pamiętacie, kupowaliśmy za 12 tysięcy dolarów, wszystko jest nagrane, udostępnione oczywiście przed ruchem. Dzisiaj jest to wartość 15 768 dolarów, czyli tak, z pierwszego 50 tysięcy, które było udostępnione na giełdę, mamy plus 12 500 złotych. Czyli widzimy, że na giełdzie mamy 12 500 złotych w 2 tygodnie. Dalej spójrzmy. Przez brokera mamy plus 15 tysięcy złotych 800. Czyli mamy tak, 12 tysięcy plus 15 tysięcy złotych równa się 27 tysięcy złotych zysku w 2 tygodnie, o czym Was wszystkich informowałem. Tak, tutaj troszeczkę musieliśmy poczekać, bo tydzień cena nic nie robiła, stała w miejscu i teraz ten ruch się rozpoczął, o czym też informowałem, że warto poczekać. Również na live'ach mówiłem, że ta sytuacja z Evergrande, bądź Evergrande, nawet w sumie Tak. Ta sytuacja z Evergrande, jeżeli chodzi o rynek nieruchomości w Chinach, że to możliwe, że jest podpucha tylko po to, aby cenę zbić w dół krypto, tak, bo to jak najbardziej też na krypto wpływało. I tą cenę zbili, tak, wiele osób się śmiało, mówili, że to koniec krypto, no jednak nie koniec. W tym przypadku tutaj miałem jak najbardziej rację, że to była podpucha i też bądźmy wyczuleni na tę sytuację, żeby w przyszłości nie dać się właśnie naciągnąć na to, że media globalne mówią o czymś negatywnym i że wtedy będzie spadało. No tak nie jest zawsze, ponieważ wtedy, gdy tak się dzieje, że globalne media mówią, że wszystko będzie spadało, to najczęściej właśnie wtedy najwięksi gracze mają za co, mają dużo ofert sprzedaży, bo wszyscy sprzedają, więc oni mogą po prostu dużo kupić. Też dużo więcej o tym będę mówił na live'ach. Najbliższy live jest już jutro, 6 października o 20. Zresztą, gdy oglądasz to nagranie później, to też wejdź proszę w opis, zapisz się na te live'y, tam też możesz zobaczyć, gdzie ja handluję, odebrać bezpłatny kurs i tak dalej, więc kliknij proszę w linki w opisie, nawet jak oglądasz to innej daty niż dzisiaj, czyli niż, który mamy dzisiaj, niż 5, bo też będzie link, gdzie możesz się zapisać na serię live'ów ze mną, dopóki oczywiście będę je prowadził. Więc takie małe podsumowanie, wszystko się na ten moment realizuje. Dla mnie osobiście bardzo ważnym momentem był tutaj okres od 22 września, gdzie opublikowałem to, że rozpoczynam ten challenge, stawiamy to 100 tysięcy, ponieważ tutaj cena była w konsolidacji. I naprawdę niesamowitym zjawiskiem było to, ile było komentarzy, że hej, fantastycznie, ale zaraz druga strona, ej, to już koniec, nie będzie tego ruchu. I ważne jest to, żeby pamiętać, moim zdaniem, że rynek nie jest to koncert życzeń. Jeżeli widać, że duży kapitał ustala transakcje prowzrostowe, no to ku temu kierunkowi po prostu tego kierunku się spodziewamy. Jeżeli widzimy, że jest, nazwijmy to, naganianie klientów detalicznych na to, żeby coś sprzedawać, jest straszenie, sianie paniki, że to koniec, czy to będzie początek kryzysu, czy Evergrande będzie czymś na zasadzie jak kiedyś Lehman Brothers, gdzie właśnie rozpoczęło to według wielu osób właśnie kryzys, to zobaczcie, że pod tym wszystkim stoją właśnie ruchy największego kapitału, tak? Klient detaliczny musi mieć zawsze wytłumaczenie, dlaczego coś się dzieje, dlaczego coś spadło. Zresztą jak ktoś przygląda się mediom, to na pewno wielokrotnie to zauważyliście, że dają jakieś wytłumaczenie, które nie zawsze jest prawdą. I jeżeli chodzi o taki łańcuch wydarzeń dalej, co się dzieje po tych wydarzeniach, to często jest tak, że jest negatywne wydarzenie, straszenie, potem jest cisza i nagle wszystko idzie w przeciwnym kierunku. Dlaczego? Bo jest to po prostu manipulacja przez największy kapitał, więc ja z mojej strony teraz po tym ruchu wzrostowym chcę zrobić aktualizację, tylko że przedtem przypomnę jedną ważną rzecz. Zobacz.
Tutaj przez 2 tygodnie jest 27% zysku przez brokera i przez giełdę, żeby zminimalizować ryzyko i też zdywersyfikować możliwość zarabiania. Od pierwszego nagrania wszystko tłumaczyłem, tam jest wszystko pisane. I zobacz, że mamy tutaj zysk 27% w te właśnie 2 tygodnie. I co jest dla mnie najważniejsze, teraz po tym ruchu warto jest chociażby małą część zysku wziąć dla siebie. Tak? Możesz uznać, że zamknąłem wszystkie transakcje. To nie jest dla mnie ważne. Możesz uznać, że to nie jest konto w złotówkach, tylko nie wiem, w australijskich dolarach, czy w funtach, czy jenach. Nie ma to dla mnie znaczenia. Dlaczego? Bo najważniejszy jest ruch wykresu, że on się odbył tak, jak miał się odbyć. Najważniejsze jest teraz, żeby chociażby część zysku wziąć do siebie, do swojego portfela, bo dopóki ty nie wyjdziesz z rynku, chociażby 1/5 swoich zysków, tak, to to nie jest wcale zyskiem, tylko pieniędzmi, które jeszcze pracują. A jeżeli coś zamkniesz, wyjdziesz z rynku, to faktycznie jest to już zarobek. To jest bardzo, bardzo ważne. I teraz tak. Jeżeli chodzi o dalszy ruch, tak, który patrzyliśmy sobie przez giełdę, tak, tutaj mamy teraz tak, 4,58 Ethereum, wartość 15 768. Przez brokera mamy aktualnie z 50 tysięcy 65 tysięcy, czyli 15 800 zysku. Tutaj widzicie też transakcje i można chociażby część pozycji zamknąć, tak? Tu widzimy załóżmy pozycję na wzrosty, 2 Ethereum, tutaj mamy niższą, 4000 zł zysku, tak? Zamykamy tą transakcję, już część zysku z rynku jest ściągnięta, tak? Na giełdzie zostawiam, dlatego że jest to, jak tutaj wiesz, dużo mniejsze ryzyko, bo tam nie ma żadnej dźwigni. I teraz ważna rzecz. Pamiętaj, żeby nie kopiować moich ruchów jeden do jednego, ponieważ pieniądze, którymi handluję ja w tym przypadku, tak, w dwóch miejscach, są to pieniądze, na które ja poświęcam inny czas, żeby je zarobić bądź odłożyć. Ty też poświęcasz na to inny czas, więc pamiętaj, aby robić to wszystko wedle własnego uznania, wedle swojego własnego ograniczonego ryzyka. To jest bardzo ważne, bo dużym problemem jest to, że ktoś widzi, że coś u kogoś działa i próbuje robić u siebie dokładnie to samo. Kierunek ceny możemy mieć ten sam, ale pamiętaj, że wartość transakcji będzie inny i ty też dobierz taką wartość transakcji pod swój handel, aby po prostu nie było to dla ciebie duże ryzyko. I pamiętaj, że jeżeli załóżmy ja mówię na przykład o tym, że ryzykuję 10 czy 20% kapitału, to nie znaczy, że to 20% kapitału będzie dla mnie taką samą wartością, ale nie chodzi o złotówki, tylko chodzi o to, ile ja muszę na to poświęcić czasu. Jak załóżmy u ciebie, tak? To jest bardzo ważne, żeby też się zastanowić, jaka wartość czasu stoi za pieniędzmi, którymi my handlujemy. Bo to wiele osób pomija, mówi o dywersyfikacji, o zarządzaniu kapitałem, a pomija ten aspekt taki ludzki naszej psychiki i emocji, że za każdą kwotą stoi czas, który my poświęcamy, aby to zarobić, odłożyć, bądź na przykład nasze pasywa, aktywa, które na nas pracują, aby właśnie ten kapitał zgromadzić. Tak więc to jest ważne, zadanie sobie pytania, ile czasu stoi za kwotą, którą ja ryzykuję.
Tak? Ile to jest czasu pracy, ile czasu jest to odkładania, bo jeżeli zobaczymy, że jest to zbyt duża ilość czasu, to możemy zobaczyć, ok, nie jestem w stanie tego ryzykować, tak? Bo kiedyś było to 10%, teraz robi załóżmy się 10 miesięcy i nagle jest, dobra, nie jestem w stanie tego zaryzykować, ryzykuję mniej, bo zawsze ryzykujemy coś innego niż pieniądze, a pieniądz jest tylko, nazwijmy to takim prostszym zobrazowaniem w kwestii komunikowania się między innymi osobami, tak? Zresztą nikt nie będzie do siebie mówił właśnie w następujący sposób, na przykład, że wiesz co, ryzykuję 3 miesiące swojej pracy, tak? Tylko właśnie zawsze podajemy kwoty, więc pomyślmy o tym. Dobra, już nie przedłużam, ale widzę, że się trochę rozgadałem. I teraz tak, ważna rzecz. Z tej konsolidacji cena ruszyła, wyszła ponad nią, co jest ważne w kwestii tego, że mamy tutaj strukturę prowzrostową. Teraz cena znów jest przy 3457, tak? I dalsze poziomy, tutaj widzicie 3600, 3800. Uważam, że możliwe jest ich osiągnięcie, ale te pierwsze, zobaczcie, poziomy już są zrealizowane. Już jest ten spory ruch z rynku wzięty od 22, tam 1800, sekunda, 2800, tak, do na przykład 3400, to już jest duża część ruchu i pamiętaj, że nie módlmy się o to, żeby były hossy, tylko księgujmy te mniejsze części zysków, tak więc naprawdę nawet zamknięcie teraz 1/4 czy 1/3 pozycji nie jest niczym złym, bo wtedy będzie to faktycznie twój zysk. Tak, a jak cena wróci, to nie będzie tej sytuacji, ach, mogłem zostawić, mogłam zostawić, tak? Mogłem zostawić i bym zarobił więcej, tak? Bym zarobił, gdybym zamknął, więc to jest też istotny temat. Co się może dziać dalej z Ethereum? Pamiętaj, nie kopiuj jeden do jednego, ja też wielokrotnie to powtarzam, ponieważ wiem, jakie ryzyko niesie za sobą to, że to ma taką skuteczność. Ma to ryzyko za sobą takie, że wiele osób może zaraz powiedzieć, dobra, znów się sprawdziło, to dołożę jeszcze. Nie dokładaj. Ja również popełniam błędy, tak jak pokazywałem wielokrotnie, mam i transakcje zyskowne, jak i transakcje stratne, czego też chcę wiele osób nauczyć, że to jest rzecz normalna, jeżeli te straty wcześniej policzymy, czyli ustalimy, jakie ryzyko jesteśmy w stanie po prostu przyjąć. Ok, do brzegu. Dalszy możliwy ruch na Ethereum. Uważam, że jesteśmy tutaj w zasięgu, jesteśmy w stanie w najbliższych tutaj 2-3 tygodniach osiągnąć 3600, 3800, może nawet ostatnie tutaj szczyty w okolicach 4000. I co jest istotne w tym trendzie wzrostowym aktualnym, to że tutaj zobaczcie, że przy tej konsolidacji, po tym jak ją wybiliśmy, mieliśmy dynamiczny ruch wzrostowy i teraz powstaje kolejny poziom, więc teraz taką strefą, która może być najbliższym obszarem, w którym cena może reagować, w którym może się chwilowo zatrzymać, bądź od którego po prostu może odbijać, jest strefa od 3500 do 3260, której cała ta strefa, z jakiego powodu? No ogólnie tylko omówię, ponieważ nie chcę, aby to trwało godzinę. A po pierwsze, wyjście tutaj ponad tą konsolidację mieliśmy na wyższej wartości transakcji, cena wyszła, wróciła w bardzo podobny obszar, gdzie byliśmy poprzednio, plus jeszcze wyszliśmy z poprzedniej konsolidacji, w której w tym przypadku była akumulacją, czyli duży kapitał gromadził swoje zlecenia. Więc mamy potwierdzenie, że ten poziom po prostu był ważny. I jeszcze tutaj zobaczcie, że znów pojawia się charakterystyczne dla Ethereum te obszary konsolidacyjne się pojawiają, plus jeszcze zwiększają się wartości transakcji. Tutaj możemy też sobie zejść, no, tutaj na D1 symbolika w sumie mniej widać, ale zobaczcie tutaj też, że ten wolumen przy tych dwóch ostatnich dniach jest zwiększany, plus tutaj jeszcze było piękne wyciągnięcie ceny z tego ruchu spadkowego i powrót. Tak więc tutaj mamy kilka sygnałów dla mnie osobiście, które świadczą o tym, że tutaj to 3600, 3800 może być dalej osiągane no, w przeciągu najbliższych tygodni, więc tak wygląda aktualizacja z mojej strony. Nie jest dla mnie teraz komfortowe dzielenie się tymi informacjami, bo wiem, że wiele osób nie słucha tego, o czym mówię, czyli właśnie, żeby księgować część zysków, a boję się tego, żeby nikogo nie poniosła chciwość, ponieważ niesie się za tym duża odpowiedzialność, pokazując takie rzeczy. Więc jeżeli chcesz, uznaj, że wszystko zamknąłem, bierz swój zysk i po prostu się tym ciesz, reinwestuj, buduj swoje zabezpieczenie, żeby móc robić nic, czyli po prostu też cieszyć się życiem, a nie musieć pracować. A rzecz druga, jeżeli dalej z tego korzystasz, rób to bardzo bezpiecznie, rób to w sposób przemyślany i dbaj o swój kapitał, bo rynek ci go nie odda, ty sam, sama na to zapracowałeś swoim czasem, czy też swoimi działaniami, no ale zawsze tam z tyłu jest czas, czyli wartość, która nigdy do nas nie wróci, tak? Bo pieniądze można odrobić, pieniądze można zarobić, ale czasu nikt ci nie odda, więc ja mam nadzieję, że takie prowadzenie Was przez ten rynek Ethereum, przez rynek kryptowalut, przez te obszary manipulacji rynków, przez obszary, w których ktoś próbuje nam zabrać pieniądze, to mam nadzieję, że to prowadzenie z mojej strony z pozycjami, z analizami, z handlem, tak jak widzicie właśnie na żywo, jest dla Was wartościowe i cieszę się, że mogę Was wspierać, ponieważ zależy mi na tym, żeby poziom edukacji na temat rynków finansowych był jak najwyższy i tutaj prosto ze swojego domu do Was nadaję, więc witam Was serdecznie, no i już żegnam witam Was w moim domu, a już żegnam Was w tym nagraniu. Napiszcie proszę w komentarzach, czego nauczyliście się z tej serii analiz, aktualizacji właśnie Ethereum, bądź też jakie są Wasze efekty. No i też, kochani, słyszymy się już jutro na live'ie. Jak się na niego zapisać? Linki są pod tym filmem, jak oglądasz innej daty niż załóżmy dzisiaj, tam chyba dzisiaj był piąty, bądź jest. <laughs> Wybaczcie, że nie wiem, jaka jest data i za te pomyłki, ale właśnie skończyłem urlop, więc wracam do działania dopiero dzisiaj.
Od jakiejś pół godzinki może dopiero co bardziej przyglądam się wykresom, więc wróciłem z urlopu, już jestem, a pozycje pracowały. Życzę Wam dobrego dnia, czekam na Wasze komentarze, czego się nauczyliście, jakie macie wnioski. Będzie miło właśnie też to wszystko przeczytać. A i pamiętajcie, też z racji mojej aktywności i skuteczności pojawiają się różne fejkowe konta. Ja nigdy Was nie będę prosił o... Znaczy nie będę Wam nigdy wysyłał w komentarzach żadnych numerów do siebie, ani nic takiego. To nie jestem ja, są to zdublowane konta. Uważajcie na to często właśnie skamerzy podszywają się pod po prostu skuteczne konta, pod miejsca, gdzie ludzie mają zaufanie, no bo widać, że coś działa, no i próbują od was coś wyłudzić. Więc pamiętajcie, żadnych numerów, nic nigdy nie podaję, to nie jestem ja. Na bieżąco staram się te komentarze oczywiście usuwać, głównie tutaj mówię o YouTubie i fanpage'u. Dobra, już nie przedłużam. Też dla mnie jest to wiele emocji, ważny kolejny krok. Cieszę się, że ze mną jesteście. Dzięki, pamiętajcie, koncert. <laughs> Rynek to nie koncert życzeń. Trzymajmy się zasad, bo dzięki nim możemy właśnie takie zyski mieć, o jakich tutaj wspólnie mówimy, no i jakie wspólnie mamy, bo robimy to razem. Cześć, do usłyszenia, pozdrawiam cię serdecznie.